Na urodziny superprodukcji prezent też musi być super. Kultowy Miś Uszatek kończy 50 lat. Wiekowego bohatera uwielbiają w każdym wieku i od teraz w każdym momencie będzie można zobaczyć jego przygody. Największa biblioteka Uszatka właśnie trafiła do TVP VOD. Maciej Gąsiorowski.
Na dobranoc, dobry wieczór.
Tego misia z klapniętym uszkiem widzowie TVP poznali pół wieku temu.
Mówią o mnie Miś Uszatek.
Szarmancki, dobrze ubrany Uszatek błyskawicznie podbił serca dzieci i rodziców.
Są to kreskówki spokojne, prawda, które w jakiś sposób angażują dziecko, ale nie przebodźcowują.
To był miś na miarę naszych czasów, tłumaczy dyrektor Muzeum PRL. W szarej, kryzysowej Polsce powstała nowoczesna, animowana bajka.
Animacja poklatkowa, bardzo sympatyczna. Te postacie były bardzo plastyczne, miłe, wręcz chciało się je tak naprawdę przytulić.
Sukces misia, <laughs> czyli może misia na miarę tamtych czasów, polegał na tym, że Polska była bardzo silna, jeżeli chodzi o film lalkowy.
By tę siłę wypracować, trzeba było wykonać setki takich 18-centymetrowych misiów. Jak tłumaczy reżyserka ostatniej serii, w ciągu 12 lat tworzenia filmów zużyto prawie pół tysiąca uszatków.
Psuły się na planie, to zawsze musiał być jakiś miś na planie czekający na swoją rolę.
Ale efekt był zaskakujący. Polski miś był emitowany w 20 krajach. Na Węgrzech nazywał się Füles Mackó, w Japonii Oyasumi Kumahan. Podobno Japończyków najbardziej intrygowało jego klapnięte uszko.
Ten bohater ma dobre maniery, jest kulturalny, ma ładny strój, jest w pewnym sensie filozofem, bo każda z tych przygód, każdy z odcinków kończy się jakimś morałem.
Od dziś te misiowe morały zawarte w 104 odcinkach można oglądać na TVP VOD, do czego zachęca Paweł Domagała.
Misiu Uszatek, chcesz zobaczyć?
Bo ten miś z niezapomnianym głosem aktora Mieczysława Czechowicza łączy pokolenia.
Miś Uszatek to praktycznie moja ulubiona bajka i mojej babci też.
Stał się ikoną naszego dzieciństwa.
A w Łodzi, gdzie w studiu Semafor tworzono tę bajkę, to postać pomnikowa.
Miś Uszatek jest gwiazdą zarówno naszej informacji, jak i całego miasta.
Ma 50 lat, klapnięte łóżko, a nadal kochają go miliony dzieci na całym świecie. Dlaczego? Bo to uczucie wzajemne. Uszatek tłumaczył to w każdym odcinku. Dzieci lubią misie, misie lubią dzieci. Maciej Gąsiorowski, 19:30.
Co za